Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz, który razem ze mną będzie komentował dzisiejsze spotkanie.
Mam nadzieję, że będzie to ciekawe widowisko.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Wysokie podanie do Neymara. Neymar, czy uderzenie w stronę bramki? No to nie jest futbol amerykański. A teraz Schweinsteiger. No z tego miejsca można strzelać. Wysokie podanie skierowane. Strzela! Ależ bomba! Kapitalnie broni. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Sergio Ramos! Poprzeczka ratuje ich przed utratą bramki. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Jest remis, mimo że w pierwszej połowie wyraźnie dominowali.
Ale przeciwnicy mieli także sporo szczęścia.
Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże. No, może być groźnie. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Będziemy mieli teraz Sergio Ramos, Jordi Alba, Alexis Sanchez, Arjen Robben. Znowu rzut rożny. No i mamy statystykę rzutów rożnych obu zespołów. Marco Reus. Dobra okazja. Znakomicie to obronił. Trwa oblężenie bramki rywali. Będziemy mieli kolejny rzut rożny. Zdecydował się na strzał. Piekielnie silny strzał. A
Zakończyć się wynikiem bezbramkowym.
przejęcie w środku pola. Teraz oni mogą zaatakować. A teraz Schweinsteiger. Aguero! Zdobywają bramkę.
No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił. Idealne wyczucie. Bramkarz bez szans.
Piękne wykończenie tej akcji.
Nie podoba się to kibicom, ale czasami nie ma innego wyjścia. A teraz Sanchez. Alexis Sanchez. Tylko bramkarz przed nim. Jest okazja. Piękny gol. To kolejny gol potwierdzający ich dotychczasową przewagę w tym spotkaniu.
Znakomicie wykończył tę akcję. Jestem pod wrażeniem precyzji uderzenia.
Balotelli. Vidal. Musi tylko ograć bramkarza. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Jak widzimy, po... Sanchez. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Piłka w pole karne. Antonio Di Natale. Jest gol, mamy remis w końcówce tego meczu. Oglądamy powtórkę, no i wygląda na to, Włodek, że ten pojedynek zakończy się remisem.
Zwróćmy uwagę, Darek, na to, że wierzyli, walczyli do końca i dzięki temu zdołali wyrównać. Bramka, którą właśnie oglądamy, dała im wyrównanie w ostatniej chwili meczu.
Ten punkt to jest jak woda dla spragnionego, bowiem zapewnia im miejsce z dala od strefy spadkowej.
Tylko przypomnijmy, że mają jeszcze ciągle kilka